Dzień dobry, moi drodzy, w ten wspaniały, upalny, słoneczny dzień. Koniec tych tajemnic. Jestem w Egipcie od wczoraj. <clears throat> Dotarłem tutaj w nocy i od razu dzisiaj cisnę do Luksoru, bo przyleciałem do Hurghady. Jadę teraz, idę właśnie na autobus i będę jechał do Luksoru, czyli do starożytnych Teb, gdzie... <clears throat> Kurde, ochrypłem. Miejsce to jest no, największym muzeum na otwartym powietrzu na świecie. Tak więc tam zamierzam spędzić przynajmniej 3-4 dni, żeby zobaczyć wszystko, co trzeba zobaczyć. A dalej pewnie piramidy. No to, moi drodzy, jedziemy właśnie do Luksoru. Filmuje mnie tutaj mój znajomy, którego poznałem wczoraj na dworcu autobusowym. On tam pracuje właśnie. Za jakieś 2,5 godziny powinniśmy dojechać na miejsce do Luksoru i od jutra zaczynamy zwiedzanie. Chciałem coś sfilmować przez szybę, ale przez te nalepki w kropki niestety się nie da kamerką GoPro, bo łapie ostrość po prostu na szybę. Ale jeszcze dużo będzie okazji, żeby coś fajnego nagrać. Siemanko, moi drodzy, właśnie wysiadłem w Luksorze. Panuje tutaj zajebisty, mega afrykański, prawdziwy arabski chaos. Także to jest to, czego właśnie szukałem, czego szukam w swoich podróżach. Moi drodzy, oficjalnie zaczynamy zwiedzanie Egiptu od tej strony starożytnej oraz współczesnej, jak najbardziej autentycznej.
Okej, właśnie się przez ulicę próbuję przebić. Bo to nie jest tutaj kurka łatwe. <laughs> Tak więc, hej, hola. No i muszę jeszcze przy okazji sprawdzać GPS-a, którego wyłączyłem, bo mi koleś dawał numer. Hola, hej. Moi drodzy, właśnie jestem w swoim hotelu, Oasis Hotel, w samym centrum Luksoru, 500 metrów od świątyni luksorskiej. Tak wygląda moja ulica. Hola. Także jestem już mega podekscytowany. Jest godzina 20. Zamelduję się, zostawię plecak i muszę wyjść w końcu coś zjeść, bo dzisiaj jadłem tylko ciastka i paczkę chipsów. Po tych chipsach mi od razu brzuch rozbolał, bo całą zjadłem naraz. W ogóle mój gospodarz jest zarąbiście miły, widać, że jest profesjonalistą, mówi fajnie po angielsku, także jest moc. <laughs> A po drodze zdążyło mnie dzisiaj, jak tutaj szedłem, a miałem do pokonania zaledwie 400 metrów od dworca, zaczepiło mnie z 10 różnych naganiaczy, taksówkarzy. Chcieli mi zaoferować wszystko, co tylko się da. Nawet chcieli mnie podwieźć 200 metrów za dychę, za 10 funtów egipskich, to jest 2 złote, za 200 metrów. Na cholerę miałbym jechać, no nie? Więc fajnie, zapowiada się naprawdę fajnie. Tak więc subskrybuj ten kanał, zostaw łapkę w górę, jakiś komentarz, udostępnij ten film swoim znajomym i zaczynamy zabawę. Ale Luxor! <laughs> Masakra, no obczajcie to. To jest mój pokój hotelowy za 4 euro, czyli za 75 egipskich funtów. A to jest widok z balkonu.
Dobra, to skoro już klucz znaczy muszę wziąć, chodźmy na dach w takim razie. Zobaczyć, czy da się wyjść. Hotel jest naprawdę czysty. Widać, że pomimo, że to jest no stary hotel, to jest zadbany przez właściciela. Hello. O! Wow! Tutaj można posiedzieć sobie na dachu. Albo spać nawet. Ej, Allah. Tu jest halala. Kolejny balkon. Tam jakaś imprezownia. Okej, siemanko moi drodzy, właśnie jadę furmanką, bryczką, nie wiem jak to się nazywa, z Ahmedem, który jest kucharzem w moim hotelu.
Ahmed,
Jedziemy właśnie na stary bazar w Luksorze.
Galabia.
Także może jakąś dżelabiję chciałbym sobie kupić. Tak więc, would you like to say something to Polish people?
Yes, I would like to tell, I like to tell the Polish people, please welcome to Egypt. Egypt is open for you and it's very safe.
Oh.
And we hope to see Polish come back as before, because Polish, they are very contact with Egypt in Hurghada, Sharm el-Sheikh, diving. So Egypt is your second home. Welcome to Egypt to all Polish people.
Hey, that's great. Thanks, bro.
You're welcome, bro. Welcome to Egypt.
<laughs>
Egypt is open for Polish.
Tak więc, moi drodzy, wbijajcie do Egiptu. Egipt jest otwarty, potrzebny jest tylko test na koronawirusa, który można zrobić na lotnisku. Zero pierdół, wizy zostały zniesione całkowicie, także wbijajcie śmiało.
Please, please tell them, since Corona come to world, I don't see with my eyes any Corona here in Luxor.
Hello. Yeah. I just said this.
No Corona, no mask.
Yeah.
Here, no Corona.
Exactly.
We don't have Corona.
<laughs>
People, no mask.
Moi drodzy, nie wiem, jak wyglądam, idę się przejrzeć w lusterku, właśnie przymierzam dżelabiję i turbanik, także jeszcze nie wiem, jakie ceny są.
Here is the
Wow!
Oh, fantastic.
<laughs>
Good.
No, ciekawie. Okej, także kupiłem sobie dżobale
Yes. Tell them we are very, very interesting to glad to meet you, my dear.
za... No, nie mam pojęcia, jak bardzo mnie w chuja zrobili, ale jestem zadowolony z zakupu.
Yeah, Abdullah.
Tak więc to najważniejsze, prawda? You can ride on horseback?
Yes.
You can?
You want to ride?
No, I can't. <laughs>
Why? So hotel?
Yeah. O tak tutaj wisi mięso. Niezbyt to apetycznie wygląda. A tutaj kurczaczki z rożna, którego właśnie kupuję. I mam nadzieję, że wszystko będzie holla. Okej. <laughs> Hello. Can I? <laughs> Holla. Can I? Holla.